Siemano moi drodzy, kontynuujemy przygodę w Star Wars Ocalały. Dobra, ee, doszliśmy tutaj, tu mogę się... W... Kurde, teraz nie wiem, lecieć tym, no nie, bo tym jak polecę, to już pewnie polecę gdzieś dalej. Zobaczymy, co jest tutaj.
Najwyraźniej nie tylko my czegoś tu szukamy. Czyżby Dagan?
Hmm. Dobra, tu mamy...
Sprzęg. W pobliżu powinno być źródło zasilania.
Co jest? Co on robi? Mogę? Nie. Aha, czyli ja coś czuję, że potrzebuję pewnie bateryjkę, żeby to uruchomić. I sobie tym sterować. Zobaczymy, co jest tutaj. O, tu możemy wrócić chyba. Będzie, będzie coś tu do zebrania. Ale tu jest jakaś droga. Do czego? Nie wiem, co zdobyłem. Chyba to się dla mnie... Wow. Okej, udało mi się to zrobić. <laughs> Haha!
Z na pewno zdoła go odszyfrować.
Dysk danych. Kurwa, w takim miejscu? Dobra. Idziemy tu zobaczyć.
Mam cię!
Nie ma wykończenia od tyłu? Oj, czerwony atak był.
Jeszcze się trzy.
Eee, dobry jest. Ty, co on ma?
Marnujesz czas.
Czy to Santari Khri?
Nie dosięgnę tego.
Okej. A, dobra, dobra, tu jest dobra. Dobra, tu jest laser jakiś. No ale to nie działa. A w drugą stronę? A jakbym stanął w tą? No nie, to tylko w jedną się otwiera. A tu mogę przejść? Aha. Dobra, nie mam kompletnie pojęcia, co tu zrobić. To jest... Czekajcie, to jest bateryjka, którą potrzebuję.
Niech twoja więź z mocą kieruje cię ku naszemu wspólnemu celowi. Myśl o Tanalorze.
Santari Khri szkoliła Jedi do podróży przez otchłań.
Okej. Nie, nie, nie chcę żadnej pomocy. Chcę zobaczyć, co tutaj mogę zdziałać.
Tu nauczysz się ujawniać materię koboh i przygotujesz się na podróż przez otchłań. Odnosząc sukces, znajdziesz jeszcze większą łączność z mocą.
Czyżby? Myślałem, że będę mógł to kontrolować. Ale chyba nie. Myślałem, że za pomocą tego będzie można zniszczyć to. Kurde, no. Czy ja coś z tym mogę zrobić? No, do góry nie dam rady tego wyrzucić. Kurde, nie mam pojęcia, co tu zrobić. No to mi chyba miało pomóc tam wskoczyć, tak?
A, bo to blokowało to. Dobra. Teraz będę mógł wskoczyć tam. Haha. Serio? No i dobra, i co mi to dało? Bo ja chciałbym w ogóle... To nic nie robi, to tylko... Co to robi, że to... Dobra, mogę z tym iść tam, nie? No ale ja bym chciał jeszcze zdobyć to. Dobra, nie rozwiążę wszystkiego. Może mi coś tam jeszcze brakuje.
Myślisz, że prąd nas poniesie?
Hmm, na pewno. Ta pytanie, czy ja mogę jakoś... Coś jest. Tutaj nic więcej chyba do rozwalenia nie ma. Dobra.
No kurde, jakiś sposób na to musi być, żeby dostać to. Dobra, nie marnuję czasu, bo już dużo i tak tutaj straciłem. Lecimy. O, jeszcze, jeszcze roślinkę zdobyłem. Co jest?
Polećmy z prądem! Założę się, że Z coś wyciągnie z tego dysku.
O, i tu będzie skrót pewnie. Dobra, to jest wszystko. Tutaj już nic więcej nie ma. No to co? To jeszcze raz.
Jest coś w środku? Hej, kim jesteś? Po co to robisz? Trafienie!
Serio? Taki robot? Teraz tu muszę zdobyć baterię, widzę. Tu mamy drogę powrotną.
Lepiej się pośpiesz.
No.
Kto zadaje pytania, znajduje odpowiedzi.
Ja tam nie zejdę. Ty to zrób. Ale mamy rozkazy. Od kogo? Od Rejwisa czy tego drugiego? A co za różnica? Sam już nie wiem, po prostu nie chcę tam schodzić. Nie chcę, żeby rzucali we mnie głazami. To co ro- atakować wroga! Detonator przygotowany.
Oj, mamy tu esencję. Kurde, to jest... Wow, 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 nie! Co jest?
Teraz, Filip!
Dwa?
Rzucaj! Z tym proszę!
No, mogę tego nie, nie przetrwać. Kurwa, mnie zabił. Zablokował mnie. W tym, nie mogłem w ogóle uciec. Masakra. Ja pierdolę, i jeszcze tu.
Jesteś szybki. O, wszyscy zniszczeni.
<laughs> Dobra, drugie starcie. Wiem już, co mnie tu czeka.
Poszukaj wrogów w okolicy. Czy nie wszyscy tu? Atakować wroga. Zajmę się tym. Ten jest szybki.
No kurde, ten sam atak oby...
Z tym dajesz! Daj z tym!
Kurde, jakie...
Tutaj, mały!
Dobra, mam już tylko jednego.
Witaj, Jedi. Każdy świat, do którego wyciąga rękę Republika, skrywa nowe możliwości nauki i rozwoju. A ta planeta może nas wiele nauczyć.
Czego się dowiedziałaś, Santari?
Dobra, ja tym sterować nie mogę chyba. Czy mogę?
Oj, tu znowu jest do ściągnięcia. No i tu mam ten, nie mogę tego w ogóle... A, bo to L dwa, kurde.
Ciekawe, jakie tajemnice skrywa to miejsce. Materia Koboh rozrosła się.
No. I to bardzo. Dobra, no i ja tego też nie mogę ruszyć w żaden sposób. O, B D jeden czegoś się nauczył.
Dobra, spróbujmy.
E, odblokowano kruszarkę B D jeden. B D jeden może teraz spryskiwać powierzchnię materią Koboh. O. Pryskaj materię Koboh promieniem kalibra-, promienie. E, spryskaj materię Koboh promienie kalibracyjne, żeby wypalić przeszkody blokujące drogę Cala. Czyli co?
Sądzimy, że materia Koboh pochodzi z głębi otchłani. To tajemnicza i dziwna substancja, lecz możemy ją badać i nią manipulować. Kiedy ją zrozumiemy, będzie jak wszystko inne. Zdołamy ją okiełznać i kontrolować.
Prowadzili badania nad materią Koboh i otchłanią. Czy to tak Dagan dostał się na Tanalorr?
Dobrze myślę? Haha. To działa. Czyli możemy dostać się do tamtych. A to powstaje jakoś od nowa? Nie.
Niezła sztuczka, mały.
Okej, jak ja bym chciał teraz to zdobyć tu?
Haha! Możemy zdobyć
Założę się, że Z coś wyciągnie z tego dysku.
tamto, co pominęliśmy. Tu się teraz dostaniemy. No pięknie. Coś mnie tu czeka, jakiś boss? Nie. Dobra. Najpierw to sobie za daleko chyba poleciałem z tym. O, przeszło.
Niezłe znalezisko. Pokażmy to Z.
Dobra, to my w sumie chyba drogę mamy tylko tędy.
Współpraca Republiki z zakonem Jedi pozwoli nam zrozumieć tajemnice galaktyki i okiełznać się dla wyższej idei. Moc wskazuje nam drogę.
Brzmi jak zakon, który pamiętam. Wszystko, co zbudowała tu Kree, zniszczyła katastrofa, której nie mogła przewidzieć. Czasem mam wrażenie, że historia zatacza krąg.
Esencja mocy. Przyda się, na pewno. Tylko, kurde. Przecież my potrzebujemy bateryjkę.
Mi się wydawało, czy tutaj było jakieś przejście. W skale. Nie, nie było. Dobra. A teraz możemy zniszczyć to tutaj.
Kolejny czysty. Teraz będziemy mogli polecieć z prądem na drugą stronę.
Ciekawe, co tam jest, kurde.
Albo ty, albo ja, szujo. Musiałeś się napatoczyć?
<laughs>
Wasza kolej, głupcy!
Nieźle.
A masz!
Szaszłyk w...
Masz coś jeszcze?
Czas pobrudzić sobie ręce.
Długo walczą, nie?
A! Dalej!
No chodź.
Na górze! O! O! Spróbuj jeszcze raz. Podoba mi się twoja werwa.
Wow, wow, wow. Co to było? Ale tu spadek klatek był. E, mnie ciekawi, co tam jest. Tam jest skrzynia.
Billy, dajesz!
Kurde. No powiem się, że nie spodziewałem się tylu tutaj tych skorupiaków.
Dobra, ale to w tej skrzyni musi być coś naprawdę fajnego. Jesteśmy w tym miejscu.
Dobra robota, B D.
O, aktywator. Kurde, myślałem, że jakiś fajny strój będzie albo coś. E! Serio? No, ale co za tym idzie? Mogę wrócić sobie po tamten dysk.
Nieprzyjaciel.
Dobra, i to jest tu. Żeby to zrobić, to musielibyśmy znowu aktywować laser. Ale czy to zostaje na stałe? Bo to wychodzi na to, żebym musiał tutaj ładną taką... O, żeby to w to uderzyło, nie? Dobra. Teraz musimy iść po baterię. Nie to.
Łe, to zniknęło. Ale głupio.
Niezłe znalezisko.
Dobra, ale mamy siedemnaście dysków już.
Pokażmy to Z.
Albo chyba, chociaż w sumie to nie, nie potrzebujecie. Dobra, moi drodzy, zakończymy tutaj odcinek. Skończymy po prostu w punkcie, w którym zaczęliśmy. No ale jesteśmy dużo do przodu. Dobra, mam nadzieję, że seria się podoba. Będę wdzięczny za łapki w górę, subskrypcję, udostępnienia. Trzymajcie się, hej!